Kamil Puternicki, witam po krótkiej wakacyjnej przerwie i zapraszam na kolejny odcinek programu Czas na Modę. A dzisiejszy program w całości będzie poświęcony modzie szkolnej, bo jak wiadomo, już za dosłownie kilka dni, kilka godzin czeka nas rozpoczęcie nowego roku szkolnego. Już za chwilę pokażemy Państwu, jakie artykuły szkolne są w modzie. Będzie m.in. o nowych piórnikach, plecakach, torbach oraz innych artykułach. 1 września szkolne ławki znów zapełnią się uczniami. Po dwumiesięcznej labie przychodzi czas, by wakacyjny plecak zamienić na ten szkolny, a beztroskie lenistwo w intensywną naukę. Powrót do szkoły nie zawsze jest jednak łatwy i nie chodzi tu tylko i wyłącznie o samych uczniów, ale także rodziców. Dla nich ostatnie dni przed pierwszym dzwonkiem to czas wydatków i kompletowania wyprawki szkolnej. W porównaniu do sytuacji sprzed 15 czy 20 lat na rynku wszystko się zmieniło. Dziś nie ma już szarych zeszytów, zwykłych plecaków czy piórników. Wszystkie artykuły szkolne są kolorowe, nierzadko z motywami ulubionych bohaterów bajkowych. Wybór jest ogromny i tak naprawdę tylko od zasobności naszego portfela zależy, jak będzie wyglądała przyszła wyprawka szkolna. Sprawdźmy, co dziś jest w modzie, jakie plecaki i piórniki cieszą się największą popularnością, ile trzeba przeznaczyć na wyprawkę szkolną i jak ubierają się dziś pierwszoklasiści. Trwa odliczanie do pierwszego dzwonka w szkole. Dla rodziców wiadomo, że jest to okres, kiedy trzeba swoim pociechom kupić różnego rodzaju artykuły szkolne. Gościmy właśnie w jednym ze sklepów, w którym takie artykuły można nabyć. Proszę powiedzieć, co cieszy się największą popularnością, największym zainteresowaniem?
Największym zainteresowaniem cieszą się artykuły przede wszystkim papiernicze, pisemne, jak i plecaki oraz takie dodatki, czyli bidony, śniadaniówki, no i w ramach tego także ewentualnie worki na WF, artykuły, tak jak mówiłam, piśmiennicze. No i co ja mogę jeszcze powiedzieć? Ubiór do szkoły przede wszystkim sportowy, koszulki białe, granatowe spodenki, buty, obuwie na WF, no i cała reszta, gama długopisów, klei, takich dodatków.
Jedną z najważniejszych elementów, jeżeli chodzi o przybory szkolne, jest tornister, plecak, prawda? Na rynku pojawia się mnóstwo wzorów, mnóstwo kolorowych, różnego rodzaju plecaków. Jak to wygląda u Państwa?
Mamy tornistry specjalne do pierwszej klasy, lekkie, tak zwane te kilówki, czyli Mało obciążone, jeśli chodzi o wagę oraz takie specjalne, czyli dwukomorowe, jednokomorowe, z mocniejszych materiałów oraz w atrakcyjnych cenach, tak? Jeśli chodzi o dzieci, cieszy się dużą sprzedażą licencja, czyli znane tam jakieś bajkowe imitacje i tak dalej, ale też dla młodzieży posiadamy różnego rodzaju wzory.
Kolejny taki ważny element to oczywiście piórnik i tu też mamy szeroki wybór.
Zgadza się, są miękkie piórniki twarde z wyposażeniem lub bez. Oczywiście rodzice zwracają uwagę na wyposażenie i czy są otwierane albo zamykane. No i przede wszystkim jeśli chodzi o całokształt, o cenę.
Proszę powiedzieć, jak to wygląda cenowo, rozpiętość cenowa, jeżeli chodzi o różnego rodzaju artykuły, a w zasadzie mówiąc konkretnie o wyprawce, prawda? Bo to jest zawsze jakiś wydatek.
Jeżeli chodzi o samą wyprawkę, czyli wyposażenie, to nie więcej jak 25 zł. A jeśli chodzi już o całokształt, czyli tornister, ewentualnie dobry plecak, to gdzieś granica 50 zł.
Proszę mi powiedzieć, co w takiej wyprawce szkolnej, typowej wyprawce szkolnej powinno się znaleźć?
No przede wszystkim zeszyty, zależy czy to pierwsza klasa, czy starsza. No całe wyposażenie piórnika, pióro, które jest ważne dla maluszków, pierwszoklasistów, bo sobie wyrabiają pismo, zeszyty, śniadaniówka, jakiś bidon, worek na przybory do gimnastyki. No i cóż mogę więcej powiedzieć, książki.
Bardzo zmienia się ten rynek, patrząc na ostatnie lata?
Tak, mamy bardzo duży wybór, jeśli chodzi o wzory, o trendy, bo to też jest ważne. Czy to wiadomo są zwykłe, tańszej generacji rzeczy i są oczywiście droższe rzeczy. Ale to według mnie nie ma żadnego później wpływu, bo tak prędzej czy później coś się wyczerpie i nowe trzeba kupić, tak?
Wiadomo, że już dzielą nas dosłownie godziny, dni, godziny od nowego roku szkolnego, ale to nie jest chyba tak, przynajmniej z obserwacji wynika, że wszystko udaje się kupić na czas i w zasadzie tego ruchu już w ostatnich dniach nie ma, jest wręcz odwrotnie.
Jest wręcz odwrotnie. Jedni sobie podzielili rodzice na 2 miesiące, czyli coś z początkiem lipca i z końcem sierpnia kupują, inni na ostatni dzwonek. Ale tak jak mówię, no brakuje trochę rzeczy, ale przede wszystkim dużo zapominają o niektórych zeszytach, religia, muzyka i tak dalej. Ale mamy jeszcze klientów, którzy po prostu nie zrobili zakupów, czekają na ostatni moment.
Ważne też artykuły to artykuły do pisania, różnego rodzaju długopisy, ołówki, pióra. Jak to wygląda?
Jeżeli no, rodzic nie kupuje z wyposażeniem, to do piórnika to kupuje osobno, tak? Ale w zapasie tak samo kupują. Dużo się właśnie sprzedaje do pierwszoklasistów przede wszystkim piór, bo na to zwracają rodzice uwagę, długopisem pierwszoklasista nie napisze i robią zapasy. Mogą kupić z wyposażeniem ten piórnik, ale też dokupują różne innego rodzaju kleje i tam potrzebne plasteliny, farby. Także jeśli chodzi o resztę asortymentu, to też dobrze.
Się sprzedaje.
Rok szkolny już tuż, tuż. Mam nadzieję, że pokazaliśmy dzisiaj Państwu możliwości wyboru różnego rodzaju artykułów szkolnych, począwszy od piórników przez plecaki i tornistry. Oczywiście jest jeszcze trochę czasu, a więc myślę, że każdy zdąży dla swojej pociechy przygotować odpowiednią wyprawkę szkolną.